Cześć, witajcie. Kolejne auto, które trafia dzisiaj do naszej oferty, to Honda Civic z dwa tysiące czternastego roku, czyli dziewiąta generacja. Jest to wersja przed liftingiem. Jeśli chodzi o wersję wyposażenia, jest to wersja Sport. Z tyłu mamy między innymi kamerę cofania. Oczywiście charakterystyczny spoiler, który przedziela nam tylną szybę. Tylna szyba z wycieraczką. Mamy tu też felgi aluminiowe w rozmiarze siedemnastu cali. Lakier czarny perłowy. Z przodu światła halogenowe. Tak samo światła przeciwmgielne. Mamy też światła L E D do jazdy dziennej. Kierunkowskazy mamy w lusterkach. Na podłokietniku mamy sterowanie elektryczne szybami z tyłu, szybami z przodu, lusterkami. Można je też złożyć. Fotel oczywiście możemy sobie regulować. Regulować możemy także kierownicę. A kierownica jest skórzana i wielofunkcyjna. Pokażę Wam zegary. Klasycznie jak to w tym modelu i poprzednim mamy przedzielone na pół. Przebieg naszego auta to niecałe pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Klimatyzacja automatyczna dwustrefowa tutaj w tej konsoli centralnej. Tutaj także sterowanie radiem. Skrzynia manualna sześciobiegowa. A silnik, jaki tutaj mamy, to najbardziej popularny, bezawaryjny, niezawodny jeden osiem, sto czterdzieści dwa konie, jednostka e, wolnossąca. Za pomocą przycisków na kierownicy sterujemy radiem, sterujemy zestawem głośno mówiącym, sterujemy tempomatem i limiterem. Mamy tu też automatyczne światła, także automatyczne wycieraczki. Klamki tylnych drzwi są ukryte. Tylna kanapa z podłokietnikiem i miejscem na dwa napoje. Zobaczcie jeszcze raz przód. A tutaj mamy także słynne hondowskie Magic Seats, czyli możliwość podniesienia siedziska, ponieważ nie mamy zbiornika paliwa pod spodem, dzięki czemu mamy dodatkową przestrzeń. Przez co podnosimy siedzisko, a także składamy, składamy oparcie na płasko. Wygodna rzecz, wygodna i praktyczna. No i jeszcze bagażnik.
Duży i pojemny. Zainteresowanych zachęcam do kontaktu telefonicznego lub odwiedzenia naszego salonu Honda Plaza na ulicy Malowniczej dwadzieścia dziewięć A w Warszawie.